Witajcie, z tej strony Olek, dzisiaj ze mną
Kuba, cześć, witajcie.
trochę głośniej, nie? Dzi- Dzisiaj z Forza Horizon, sezon drugi, odcinek drugi. Dwa auta rywalizują ze sobą. Drifty, wygląd, szybkość i biegi.
To jest Audi R S sześć
Nie musimy dokładnie, ale dobra. Już najlepiej jakbyś...
w wersji kombi.
Ja na przykład nie lubię, jak są takie y, dwa drzwi, jakby. Dwie? Dwa?
Dwie pary drzwi.
Dwie pary drzwi, no.
Cztery.
W sumie cztery, ale z jednej strony są dwa. Dwie.
Jezu.
To Kuba, ale ty... Ty wiesz, co ty masz sprawdzać.
No wiem.
Dobra, czwórka. Piątka. Szóstka. sto dziewięćdziesiąt sześć. Ale drifty najlepiej na samym końcu, bo teraz wiesz, szybkość biegu, nie?
No.
Tak, kur...
Chciałem zobaczyć, jak sobie radzi, jak szybko się jedzie.
To wiesz, takim bardziej tonem takim, nie? Się jedziesz. Ty w dobrą stronę teraz jedziesz?
Tak, prosto.
To się krzeczy, nie?
Ale ma bardzo mały promień skrętu to Audi.
No to oczywiście minus będzie dla niego, nie? My wiemy, jaki jest drugi samochód.
Tak wygląda w środku. Nie powiem, ładnie. Oj.
O kurde. Ale wiesz, mówię, takim tonem bardziej mów, nie? Przepraszam, że tak zapominam, ale wiesz, nie będę słyszeli.
Spoczko, spoczko. Spoczko.
O. Była szóstka, sto dziewięćdziesiąt.
Chyba jo.
Prawie do dwusetki dobiłeś. Nie?
Driftuje dobrze, powiem ci. Fajnie się nim driftuje.
Tak?
No. Bardzo spoczko jest.
No to dobrze, ale mówię, najlepiej na samym końcu driftu, nie?
No, tak będzie najlepiej, nie?
No tak, no bo o dwieście dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, szóstka, dwieście siedemdziesiąt, szóstka dwieście siedemdziesiąt, jak na razie.
Jak na razie. To jest bardzo fajna kamera, według mnie.
No ja, ja nie lubię, jak są te wycieraczki, nie?
No, szkoda, że pada teraz.
Wycieraczki? No, ale też żeby światło dwieście, dwieście pięćdziesiąt, tak.
Wycieraczki trochę przeszkadzają. A pamiętasz, co zrobiłeś tutaj Bugatti? O, teraz będzie fajnie. O!
dwieście pięćdziesiąt siedem, dwieście sześćdziesiąt. Nie utrać tej prędkości.
I akurat w jeden samochód się wpierdzielił, nie?
<laughs> Ja.
Jeden stojący na drodze. W sensie tam jeździ dwa na godzinę.
No bo szybko stoi, chłopie. To trzeba bardzo mocno skręcać.
To są śliskie y, y, ulice.
I ciężko.
Co tu jest?
Nie wiem.
Ale ja nie chcę tam jechać, halo. Ej, to skończyła się już trasa.
No. To jadę tam na rondo driftować, bo tam się najlepiej driftuje.
A nie! Bo tam jest y, FIFA Live. FIFA Live. Forza Live.
No to tutaj.
Czekajcie, przerwiemy. Widzowie, on tutaj podriftuje, bo najbliższe jest praktycznie na samym końcu, nie mapy. Oprócz tego koło nas.
Y, y, ciężko będzie ocenić, ponieważ pada i bardzo rzuca. Ale no, szczerze.
Nie no, ale by dało się zakręcić to, nie? Moim zdaniem.
Chcesz, Olek, zobaczyć, jak się tym driftuje?
Mogę? Tutaj.
Mi, dla mnie się fajnie tym driftuje, bo ja lubię na przykład takie samochody. Według mnie się bardzo fajnie driftuje.
No jakby problem jest na początku, nie?
Bo mały promień skrętu, tak, i jest mały promień skrętu, nie? Ciężko.
No i, ale później tak jest lepiej o wiele. No, nie powiem, że dobre auto, ale mówię, trochę brakuje mu, nie?
No.
Do tego.
Spróbuj bączka.
Mączka. Eee.
Czekaj, mogę spróbować?
O! Hopie! Hopie!
Uuu! Mogę spróbować?
Trzymasz gaz i leciutko hamulec.
Spoczko. Tylko ja to zrobię na asfalcie.
Oko.
Jezu, jakiś krzaczor. Ale co ty zrobiłeś?
O co ci chodzi? Kombajn nawet jest w tym, o co ci chodzi?
O Jezu.
Ale leciutko przyciskasz hamulec, nie?
Nie da się na asfalcie.
No ogółem ciężko by było, nie? Na przykład uciec z tym policji, nie? Jakbyśmy grali na takim tym, nie?
No.
Dobra, możemy do drugiego auta przejść?
Tak.
Dobra, to czekajcie.
Czekaj, czekaj.
Dobra, zatrzymać? Dobra. Już zatrzymuję.
Okej. Ty nie trzeba trzymać hamulca, patrz.
Dobra.
Nie trzeba trzymać hamulca.
No tak, ale ja trzymałem, dobra.
Czekaj, patrz.
O Jezu.
Patrz.
No ja teraz zmienię.
Nie trzymam hamulca.
Nie, to, to.
Powiem ci, bardzo fajne auto. Będę mógł tym Bentleyem na koniec sobie zobaczyć? Jak już dojedziesz?
Tak. Dobra. Mniej więcej.
Olek?
Tak, tak, tak. Tylko mówię, problem jest... Yy, to było, nie?
Tak, czekaj, czekaj, ja już mam plan na następne.
Dobra, ale...
To B M W przeciwko temu.
Dobra. Ale dobra, najpierw musimy ten.
To przeciwko temu.
Czekaj, wszystko kadr muszę dobrze ustawić, wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Dobra. W ogóle jak dawno nie pokazywaliśmy twarzy.
O, teraz taki Bentley, widzowie. Czekaj.
Dobra.
Teraz taki Bentley, widzowie.
Czekaj, ja zacz... No chyba nie zatrzymaliśmy, jesteśmy... Ja jestem w sumie idiotą. Ale no.
Olek, nie pod prąd.
Cicho siedź. Traktora przewiozę. Albo i nie.
I patrz, teraz już nie pada. Pokaż środek.
Czekaj.
No, nawet taki zacny. Driftuje dobrze?
Powiedzmy. Cie, cie, ciężko mi w tunelu, bo wiesz, jest mały zakres.
Może ci trochę przeszkodzę.
Pamiętaj, yy, trzeba szóstkę.
Szósty bieg, dwieście osiem, dwieście dziewięćdziesiąt, trzysta, trzysta dziesięć, trzysta dwadzieścia, trzysta trzydzieści, trzysta czterdzieści, siódmy bieg, trzysta pięćdziesiąt,
O, to już przebieg tamtego. Kurde!
trzysta pięćdziesiąt dwa.
Ja widziałem trzysta dziewięćdziesiąt. A nie, trzysta. Nie, bo ja widziałem dwieście dziewięćdziesiąt, ale myślałem, że to trzysta. Ty, ale fajnie tak ten robi. Da się wykierować to, nie? Kurde, musisz tak cały czas? No, dziękuję. Prawo. Prawo. Lecimy.
Szósty bieg.
dwieście osiemdziesiąt dwa. Ja, suma. No to już dupa.
Ile było? trzysta pięćdziesiąt siódmy bieg, nie?
Tak.
A tam było szóstka, dwieście pięćdziesiąt?
siedemdziesiąt.
dwieście siedemdziesiąt.
Ale tamten nie miał siódmego biegu. Gdyby miał, to by pewnie wycisnął z trzystu, nie?
O tak, ale nie miał i to jest też minus, nie?
No.
Lecimy! Przez krzaki!
Lecimy d. O. Gdyby to było realistyczne, to powiem tyle, już byśmy nie żyli, gdybyśmy byli w tym samochodzie, nie? W to drzewo.
No nie przesadzę.
Jakby no w to drzewo, jak wleciałeś bokiem. Dosłownie drzwiami.
No tak. Pod prąd jadę.
A jak? I koniec. Bo to jest ostatnia runda. To możesz, to możesz pokręcić.
Ty, ale... Ty właśnie tak średnio się da. Próbowałem drifta zrobić, to lipowo, chłopie.
Już miejsce tak średnio.
A ja spróbuję tylko bączki.
To musisz zupełnie od zera.
Jak ja próbuję tak wymierzyć to. No nie no, ale... Wiesz co? Ja się tak przyjadę i to jest tragedia z tymi driftami, powiem ci.
Co jest? Ty?
To w ogóle nie ten. Zobacz se. To totalnie nie driftuje.
Pokaż to. Ja chcę to zobaczyć.
No zobacz se.
Ej, ty, tragedia jest z driftami w tym.
No.
Ty!
A ja się dziwię, że ja...
Jak się jedzie szybko, to się nie da w ogóle drifta zrobić. Patrz.
Dobra, to...
Trzeba ręczny nacisnąć. O, o, o!
To już... Ale ręcznie trzeba nacisnąć, a tamten bez ręcznego.
Patrz, patrz, patrz.
No tak, praktycznie do pięćdziesięciu się, nie?
Ja tak trochę bardziej od driftów tu jestem, panowie i panie.
Ale ciężko drift jakby robić bez tego ręcznego.
A Olek tak bardziej od testowania szybkości. A ja takie, o! Taki, powiedzmy drift.
Dobra, no to może już ocenimy, co?
Pierwszemu daję y,
Ale, tak, bieg i szybkość miał bieg szósty, dwieście siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt.
Tutaj miał trzysta pięćdziesiąt ten, tak?
Tak, na biegu siódmym. A na biegu szóstym dwieście osiemdziesiąt.
Na biegu siódmym, czyli wygrywa ten pier-, pierwszą rundę.
Tak.
Wygląd, no to...
Da się nawet bączki trochę. Ale to trzeba z miejsca kompletnie, patrz.
No, ale dobra. Mm, tak, przechodzimy do wyglądu. Moim zdaniem ten, co jest teraz. No jednak czerwony tamten, Audi. Nie? No nie, no po prostu mi nie pasują tak, nie?
No.
No i drifty, no do, do, no do tego pierwszego, do czerwonego Audi, nie?
Chyba tamten, nie?
I to...
Drifty czerwone Audi.
I to wszystko chyba, nie?
Yy, a szybkość mówiłeś?
Bieg? Tak, dwieście siedemdziesiąt miało? Nie? Dobra, no to to był drugi odcinek. Czekajcie na trzeci odcinek, który za, zaraz będziemy nagrywać. Do zobaczenia, cześć, na razie.
Cześć, na razie.